Dziękujemy za oddane na nas głosy. Razem przy dobrej współpracy z wójtem możemy przystąpić do realizacji naszego programu. Programu, który zmieni naszą miejscowość na lepsze.
Aby nasze działania były skuteczne, potrzebujemy kogoś, kto nas zrozumie.
I kogoś, kto wie, co to dobra współpraca i doprowadzi do realizacji naszego wspólnego programu.
Goczałkowice potrzebują wójta z odpowiednim doświadczeniem, sprawdzonego gospodarza.
Chcemy zgody i porozumienia. Razem będziemy rzetelnie pracować.
Bez polityki. Dla mieszkańców.
Praca na rzecz naszej gminy to nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim ogromna pasja. Razem z radnymi i wami, mieszkańcami, będę kontynuować to, co wspólnie rozpoczęliśmy. Wasze wsparcie pozwoli nam na realizację naszych marzeń.
Głosujcie na Gabrielę Plachę!